Pierwsze. Kobiety są opiekuńcze. Kobiety statystycznie są bardziej opiekuńcze, empatyczne i zwracają większą uwagę na potrzeby innych. Często też w tej opiece zapominają o sobie i o swoich potrzebach. Kobiety sukcesu pamiętają, że pod swoją opieką mają też pieniądze, o które należy dbać. Wiedzą, ile zarabiają i ile wydają. Zwracają uwagę na swoje pieniądze, tak jak na wszystkich innych podopiecznych, którymi się opiekują.
2. Dbają o swoje finansowe zdrowie. Wiemy, jak ważna jest pielęgnacja swojego ciała. Nie tylko ta zewnętrzna, ale też wewnętrzna. Tak samo kobiety sukcesu podchodzą do swojego finansowego zdrowia. Dzięki temu, że prowadzą budżet, dokładnie wiedzą, co dolega ich finansom. I jeżeli potrzebna jest jakaś kuracja zdrowotna, wiedzą, od czego zacząć i jak to zrobić.
3. Mają plan i się go trzymają. Kobiety sukcesu, budując bogactwo, musiały najpierw zrozumieć, co chcą osiągnąć. Może miały dług do spłacenia lub by zrealizować siebie, potrzebowały konkretnej kwoty pieniędzy. Każda kobieta sukcesu miała inną drogę do pokonania. Jedynie dzięki jasno wyznaczonemu celowi osiągnęła to, co chciała.
4. Dbają o relacje, szczególnie te finansowe. Kobiety są z reguły nastawione na budowanie relacji. Naucz się budować dobre relacje z finansami, tak jak robią to kobiety sukcesu. One otwarcie i asertywnie rozmawiają o pieniądzach w swoich związkach, rodzinie czy ze znajomymi. Dodatkowo nie poddają się też presji posiadanych pieniędzy, za którymi często idzie inflacja stylu życia.
Piąte. Kobiety sukcesu zabezpieczają się na nieprzewidziane sytuacje. Posiadają fundusz awaryjny i poduszkę finansowego bezpieczeństwa.
6. Nie pozwalają, aby to pieniądze kontrolowały ich szczęście. Kobiety sukcesu nie pocieszają się zakupami, a co za tym idzie, nie kupują sobie tego złudnego szczęścia. Wiedzą dokładnie, co poprawia ich samopoczucie i niekoniecznie wiąże się to z pieniędzmi.
Siódme. Kobiety mają tę moc w pomnażaniu pieniędzy. Kobiety sukcesu mają plan, by być bogate. Jeżeli ty też chcesz stać się kobietą finansowego sukcesu, skorzystaj z naszych rad i dołącz do społeczności porachunków osobistych.